Dobra, poleciał po pas.
Ale ja nie mam... Kinetyka mamy.
I Ania miała taką ładną gitarę kiedyś.
Jak gadasz? Nastrój? Wygramy to, nie?
Jak najbardziej.
Dotarliśmy.
Podpłacone już jest? Czy jeszcze nie? Koperta dotarła?
Idę właśnie, idę właśnie zapłacić.
Koperta dotarła, czy jeszcze nie?
Wygraliśmy, znaczy dotarliśmy na rajd, pierwszy nasz, mój przynajmniej. Ale kurde, konkurencja jest potężna. Właśnie przejdziemy się zobaczyć, jak te samochody wyglądają.
No! Dwie dychy ci ucinam! Dwie dychy, flaszkę!
Siema.
Siemanko. Powiem ci, że się tak zastanawiam, czy nie zrobić kurwa jeden dwa. Boję się, że mu dopierdolę, że wiesz, że się kręci.
Z J cały w oryginale, ale podniesiony jest lift trzy cale, ale kompletny taki, z regulowanymi panhardami, z regulowanymi wahaczami. Co jeszcze tak ciekawego? No cały sprzęt ma audio oryginalny, działający, grający. A teraz trochę estetyki robimy, bo chcemy mu środek Ninera zrobić cały.
Ale to chyba niedobre miejsce na, na poprawianie estetyki.
A czemu? <laughs>
Szedł, Szymon, szedł! Idzie! Dobra! Uważajcie tam na te trafy. Dziękujemy.
Gotowe, tak?
No,
Przerobimy ten sobie zaraz. Uf, magnesik. Nie wiem.
Jedziecie po podium?
Eee, my?
No, zawsze.
Zawsze. <laughs> Nigdy jeszcze nie dojechaliśmy, ale zawsze jedziemy.
Fajna.
No ale widzę, zadowolony jesteś, także działa wszystko.
Tak, to jest coś dla, dla mnie takiego, adrenalina. Brakuje tego, wiesz, a pogoda świetna dzisiaj, także, także, no, także no, dobrego pilota miałem.
No, pogoda idealna.
jedenaście lat chłopak i fantastycznie. Poszło nam jak zespół jest ważny i to, że młody nie czuje nigdy takiego respektu do przyrody jak stary i mówi startuj, próbuj.
Zespół, zespół jest ważny.
<laughs> Z takich tych żeśmy startowali, ale fajnie, fajnie było.
Czyli od... Dobra, było dobrze. No jedź tyłem, jedź tyłem. O. No jedź tak tyłem. Uważaj tu. Dobra. Dawaj, dawaj. Nie, daj tu. Gorzej. Teraz.
Jak trudność tego rajdu?
W momentach niektórych trudno, ale dajemy sobie radę. Mamy ekipę zgraną, więc nie ma żadnego problemu. Mamy pozbierane już prawie wszystkie, więc do celu. Dobra Kubuś, dawaj, zróbmy to tu.
Kurwa, włącz!
No!
Wyłącz centralny zamek, bo...
Ile, ile zostało pieczątek?
Eee, dwanaście.
Jeszcze dwanaście?
Ale to już są nie do zrobienia. Trzy jeszcze tam robimy i tyle. Więcej, więcej nie zrobimy.
Adam, coś tu chyba centralny zamek nie działa.
Jaka trudność rajdu?
Proszę?
Dwa słowa, jaka trudność
Trudność? No, zapowiadało się łagodnie, ale się rozjeździło troszkę, wiesz, i, i widać, <laughs> co się dzieje.
Jest akcja.
Jest, coś się dzieje, no najważniejsze. Jest zabawa.
Tutaj, tutaj dobre miejsce. Tu.
To, to, to jest mega, nie?
Plombują nam wyciągarkę.
A można jedno do kieszeni.
Dobrze, że macie pod spodem tą drugą, nie?
Kurde.
Przenośną.
I, i w bagażniku jeszcze pół do
Ale są przenośne, nie?
Ale wiesz co, nie umiesz tego zaplombować, to po prostu nie rób tego.
Daj, ja to, daj, ja se to założę sam.
No, no nie będziemy używać.
Ale to jak będzie tak pokombinowane, to odpadnie.
A właśnie, a jak odpadnie w terenie?
jak Się z nimi umówiłeś?
Słuchajcie, musicie nam zgł- zgłoście nam to.
Wszyscy niby myślą, że jest zaplombowane, a oni mają drugi zestaw w kieszeni.
A, bo ja mam tylko...
Halo, halo, halo. Jesteśmy na łączach?
Trzeba dobrać jeszcze wieje.
Dobra.
I opitolimy.
To ja tam idę Jakubowi pomóc z flagami, a ty, Andrzej, byś miał tam możliwość i to odpalił, bo było super, żeby już coś grało. Zosia już tam rozdaje te listy robi i rozdaje te jedzenie.
No.
Dobra?
Duża jest na C B, aby ktoś tego to przez radio gadać, jak ktoś ma.
Potężny numer trzy.
Są wszystkie pieczątki zrobione?
Nie, wszystkie nie, nie, nie. Wszystkie na pewno nie.
Ja mam gdzieś sześćdziesiąt pięć mniej więcej.
A ile było?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia.
Ja tam nie mam, tamtych nie mam na tym.
O, ten, będziesz ostatni przede mną, albo za mną.
Nie no, ty tu masz szansę wygrać.
Ogólnie jak trudno?
E, ogólnie nie jest trudno. Wszystko auto przeżyło, tylko tam po prostu mam troszkę szkody z jednej strony i z drugiej strony tutaj, to. A ogólnie jest fajnie. To jest mój pierwszy rajd, jest zajebiście.
A jak się sprawuje samochód?
E, no, trzeba jeszcze dużo inwestować. No, trzeba inwestować, bo przeguby wymienić i tak dalej, a w sumie to wszystko okej, no, wszystko gra, także można jeździć.
Ja też nad kole połamałem z przodu tak.
Wy, nie, to jest tutaj.
Panowie idzie, widzę, że dajecie sobie radę dosyć, dosyć porządnie.
No, nieźle. <laughs> Dajecie.
<laughs>
Dajecie.
Wiesz co,
Musi być porządek.
Ile macie pieczątek już?
chodź w tamtą stronę pojedziemy, może tam gdzieś znajdziemy.
Wiesz co, nie powiem ci ile dokładnie, ale kurde, koło stu jest w sumie. Gdzie chcesz?
Tam jakiś nie ma czegoś?
Nie, tam już, wiesz co, tam gdzieś się ten przewrócił.
Tam.
No, no to jedziemy.
Też bardzo ważna rzecz, żeby ta jedna grupa Open, kurde, miała te kaski, bo to naprawdę jest dla was bardzo ważne. Tam są duże uskoki, gdzieś podjazdy, zakładajcie te kaski i pasy, nie?
No i pasy, pasy.
Właśnie te, te przypadki, które tutaj były, ten co tam Marcin się oskalpował tą głowę, to jechał chłopak bez pasów i kask leżał z tyłu. I weszła mu śruba do głowy, bo na osie szybkościowym podskoczył, zakrwawiony cały. Ja mówię, gdzie masz kask? No leży na tylnym siedzeniu. Więc był, nie?
Ale był.
Ale załóżcie to, to naprawdę...
Będziemy, będziemy chodzić po terenie i patrzeć na te pasy.
Znaczy to nie jest tak, że my tu kogoś będziemy wyrzucać za to, ale to o wasze zdrowie chodzi, kurde. Zabezpieczcie sobie te głowy, nie?
Znaczenia.
Co? No powiem szczerze, że rajd ostry. Nie, nie ten, nie patyczkowaliśmy się. Mamy kilka uszkodzeń, lampa poszła, kilka wniotek, przednie nadkole, ale było się po co poświęcać. Mamy już cały zestaw, lecimy się zameldować, bo czas też się liczy, także jeszcze zdążymy przed patrolami.
Macie wszystkie pieczątki?
Nie mamy wszystkich. Niektóre były nie do zdobycia dla nas po prostu. Jak te małe witarki albo samuraje, no to bez problemu, ale my jesteśmy... Za dużo auto, za ciężkie jest, nie? Po prostu zjeżdżało albo tam nie dawał rady. Ale i tak mamy dużo. Ja myślę, że mamy pudło. Zobaczymy. Kilka uszkodzeń, ale pudło będzie.
No i jest tak. Może już. Dobra, no to już jest, ale tak, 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 tak. Dobra, to jest długo było. Będziemy ciągnąć?
Ogólne wrażenia super.
Bardzo fajne. Ja pierwszy raz tu jestem, bo ja z chłopakami, z chłopakami się spotkałem w Rybniku, ponieważ ja oprócz tego lekkiego offroadu, ja generalnie jeszcze zajmuję się autami sportowymi. Mam bardzo ciekawe też okazje, głównie sportowe auta, a offroad tak mi wszedł na zasadzie takiego bakcyla troszeczkę, no i potrzeby, bo mamy w górach działkę, więc dojazd, żeby był.
O. A.
Nawet żona korzysta często z tego auta i mówi, nie trzeba odśnieżać, nic nie trzeba robić, reduktor zapinamy i do przodu, nie? Także fajne, fajne auto, przygoda fajna. Myślę, że jak ktoś potrzebuje trochę takiego odskoku od rzeczywistości, to fajna rzecz.
A opinie na temat Jeepy, Jeepy się psują, Jeepy złe.
Ci powiem tak, no na razie jeszcze nie mogę nic złego powiedzieć, bo to, co z nim zrobiłem, wiadomo od razu wszystkie hamulce, amortyzatory, sprężyny, to i tak dalej, wahacze, to wszystko poszło wek i nowe wymienione, ale tak samo mówię, to co szło na od razu, takie jakieś drobne rzeczy typu nie świeciło się, nie paliło, gdzieś tam coś nie, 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 nie grało, ale tak wszystko działa, klima działa, tempomat działa, wszystko działa, pięć tysięcy nim zrobiłem dopiero, może sześć gdzieś tysięcy, no bo jednak troszkę czasu potrzebowaliśmy, żeby go zrobić, ale odpukać nie mamy żadnych problemów.
Czyli...
Trasy robimy, spalanie też, gaz mu zamontowaliśmy w automacie, tak, tak.
Mhm. Masz w automacie? No, no.
Także powiem szczerze, że bardzo fajna zabawa, polecam. <laughs> Dzięki serdeczne.
Dzięki.
No, przed rajdem spuściliśmy sobie powietrze z opon na jeden zero, tak jeden jeden, po to, żeby miały lepszą przyczepność, ale już zdecydowanie pora kupić nowe, bo te są dosyć jednak wy-, wykończone. Jak patrzyłem sobie na opony od innych, to jakieś Westlake'i albo coś, budżetówki trzeba byłoby wrzucić. No, kompresorek pompuje sam właściwie. Rajdzik był elegancki, yy, zabawa była super, ja się mega dobrze bawiłem. No ale jeepek duży, ciężki jednak, kurczę, no z takimi witarkami czy samurajami, które dominują jednak te, te rajdy, przynajmniej ten zdominowały, no to no nie mieliśmy szans, nie? My zdobyliśmy siedemdziesiąt pieczątek, ee, mimo że staraliśmy się naprawdę to ogarniać, ee, myśleć, używaliśmy trapy, są całe pogięte, ee, no ale autka na lawecie, co przyjechały, obracały się po prostu wokół własnej osi, lekkie, wszędzie umiały wjechać, także no może następnym razem nam się uda. Dysproporcja była pierwszego miejsca sto szesnaście pieczątek do naszych, naszej ilości siedemdziesięciu. No i przegrałem zakład, przegrałem stówę, bo myślałem, że będę na podium. Ale i tak czuję się zwycięzcą. Nieprawda, nie czuję się zwycięzcą. Czy co?
Jeździć i skakać.
Super.